Witamy serdecznie na kanale Cudeńka dla Domu
Wita prowadzący Arturek.
i kamerzystka Justynka. Chcielibyśmy Was zaprosić na kolejny filmik prezentujący takie piękne cacuszka, jakie tutaj już widzicie przed e, kamerami, <laughs> przed telewizorem, czy tam to, gdzie, zależy gdzie, gdzie kto ogląda.
Przed odbiorem, <laughs> telewizorem i odbiorem.
No, dobrze, e, pięknie. Mamy tutaj taki komplecik, piękny komplecik, zaraz zaprezentuję. Komplecik Mitertech Bawaria. Piękny, stan idealny, tutaj nie ma nic, żadnego zastrzeżenia. Starannie przez nas oglądnięty, pewnie widzieliście, kochani, na szorcie. No piękne, sześć trio, kaneczka, cukiernica i piękny dzbanek o pojemności zero przecinek sześć litra. Bardzo piękne, wszystko tutaj jest naprawdę cacuszka, kochani. Taki komplecik będzie sobie można u nas nabyć. Tutaj wystarczy wpisać w komentarzach. Oczywiście to będzie licytacja, tak żeby każdy miał szansę. Będzie licytacja, komplet albo serwis kawowy od dwustu trzydziestu złotych. Przebijamy o pięć złotych, kochani. Yy, witam Was tutaj serdecznie. Teraz się mogę z Wami przywitać. Witam serdecznie. Chciałem dzisiaj troszkę inaczej zacząć tutaj. Jesteśmy dzisiaj, jest niedziela, jesteśmy po targu. Od razu zaproszę, w tygodniu wyskoczy film, ile zarobiliśmy na targu staroci. Będzie coś takiego, naprawdę fajny filmik. Pokażemy, jak to tam było na tym targu. Pokażemy także spacerki po tym targu w międzyczasie. No i na końcu podsumowanie, co się udało i jak się udało i jak wyszło, i zobaczymy w ogóle, nie? My bardzo się cieszymy, bardzo było fajnie, mile i w ogóle. Ale zobaczcie w filmiku. Kochani, zapraszam tutaj jeszcze na stół od razu, bo coś tu na mnie, co tu na mnie w ogóle patrzeć? No Artura to już znacie od paru miesięcy, także dokładnie.
Tu trzeba na coś pięknego popatrzeć.
Pani Justynka tutaj pokaże teraz piękną kaneczkę, no śliczna, nie? No spójrzcie na to złocenie, no piękno.
Mm.
Komplecik, zestaw do kawy, licytacja dwieście trzydzieści, przebijamy o pięć złotych, jak zwykle. Kochani, licytacja będzie trwała do wtorku do godziny osiemnastej. Tak, bardzo fajnie i sympatycznie. Kochani, więc tak, serwisik mamy za sobą. Zapraszamy na kolejne przedmioty. Piękne dziś nowości nie zabraknie. <laughs> Dobrze, kochani, dwa talerzyczki, piękne. Sygnowanko. Czyżby tam był eść kobalt?
Nie, G D R.
G D R, kochani.
Bardzo stara.
Tak, talerzyk mały piętnaście, talerzyk deserowy dziewiętnaście i dwa te talerzyczki wystarczy wpisać talerzyki G D R dwadzieścia. Stan igła, zapomniałem powiedzieć. <laughs> Dobrze, odłożę sobie talerzyczki. No i kochani, przychodzi cacko.
Czy ktoś już wie, co to jest? No, piękny talerz ze złoceniami, rant złoceniany, zło, z, motylek w środku.
Jak ktoś wie, łapka w górę.
Łapka w górę, nie zapomnijcie, kochani, subskrypcja i komentarzyk. Proszę bardzo, odkleiliśmy to, bo było przyklejone taką taśmą.
Przyklejony.
Ktoś sobie po prostu zawiesił, tak, Chodzież talerzyk na ścianę.
Chodzież.
Dlatego odkleiliśmy, żeby było widać Chodzież, no tak, dokładnie.
Plastrem. Plastrem.
Kochani, to jest talerz, nie talerz, tylko właściwie paterka. dwadzieścia sześć i pół centymetra średnicy. Ta paterka Chodzież jest wyjątkowa. Dlatego paterka będzie mógł każdy mieć taką paterkę. Wystarczy wpisać trio Chodzież pięćdziesiąt, licytacja trwa do wtorku do osiemnastej, przebijamy o pięć złotych, kochani, no i to pierwszy ten lepszy. Ale plater, paterka warta, warta tutaj licytacji, bo jest naprawdę piękna.
Ładna. Mhm.
Zapraszamy. No, co tutaj, paterkę zostawiam tu na boczku. Sześć talerzyczków, kochani, sześć talerzyczków. Proszę bardzo, tu jest taka e, sygnaturka, bodajże Weisswasser. Talerzyczki, jak widać, w stanie bardzo dobrym. Piękne talerzyczki. Widać te e, złote złocenia, nie są powycierane te talerzyki.
Złocenia.
No kurczę, świetny stan.
Tylko że one są takie już, nie wiem, małe talerzyki, nie?
To są talerzyki deserowe, kochani.
Deserowe.
dziewiętnaście centymetrów średnica, jest ich sześć sztuk, każdy jest taki sam. I talerzyczki, kochani, są takie delikatne talerzyki, jak chodzi o malunek.
O, nie dałam ci tam karteczki, pani.
Nie szkodzi. Te sześć talerzyków trzydzieści, kochani. Wystarczy wpisać sześć talerzyków trzydzieści.
Może musisz sobie tam.
Mhm. Dobra, fajnie. Yy, trio Winterling. O, piękne trio Winterling. Już z nim idę na przodeczek, jesteczko.
Daj, daj, daj go tutaj ładny.
Proszę, kochani, trio Winterling, tak o. Majgnę, zobaczcie różyczkę. Wyobraźcie sobie teraz, że pijecie sobie kawkę i przy samym końcu widać różyczkę.
Uuu. Albo herbatkę taką dobrą.
Piękne złocenia, brak wytarć, znaczy brak, nie ma żadnych wytarć, nie? Tu ta różyczka. O Jezus Mario!
Delikatnie.
Arturze, proszę bardzo, Winterling. No trio przepiękne, nie?
Mhm.
Kochani, trio Winterling w komentarzach wpisujemy, tak jak zawsze robimy. Bardzo Wam dziękujemy, że piszecie zawsze tą cenę, to jest bardzo ważne.
O, jak ładnie to ustawiłeś. Tak musimy sobie ustawić te trio, bo naprawdę widać wszystko i wszystko, wszystko, no.
Tak widać fajnie, nie? Trio Winterling, yy, trio Winterling czterdzieści pięć.
Mm.
I znowu kolejny kubek zaparzacz. To nie, nie to, że kochani my powtarzamy, bo czasem to wiadomo, że coś się powtórzy, no bo tak trzeba.
Tylko mamy ich więcej, tych kubków.
Ale mamy tych kubków po prostu więcej. Jest taki kubek bez sygnatury, z takim wzorem, stan piękny i zamykanko. Można sobie na przykład herbatkę zaparzyć albo nie wiem, albo gorący kubek sobie zrobić i przykryć sobie i, i po prostu będzie to cały czas trzymało ciepło, dłużej ciepło niż normalnie.
Jakąś zupkę. Jakiś kisiel. Ciepło. Mm.
Bardzo fajna sprawa. Kochani, kubek zaparzacz dwadzieścia.
Pięknie. A ja tutaj teraz pokażę Wam trio, normalnie, które naprawdę mi się podoba bardzo to trio, przepiękne.
Mnie też.
Śliczne trio, nie? No kurczę. No nie ma w ogóle wytarć. Spójrzcie, wszystko piękne. Normalnie stało jakby w witrynie. Jest to trio Kala, ale podejrzewam, że to jest jakieś retro, nie?
Mhm.
Coś takie już bardziej nowszego. No ale talerzyk nie, no petardziunia, nie?
Tak. No. Robi robotę.
Zostawię tak, nie? O, tak ładnie widać.
Mm.
Piękne, nie? Tak.
No, połóż ładnie nam tutaj.
Dobrze, trio Kala czterdzieści dwa, kochani.
Ale ładne to.
O kurczę, znowu Chodzież, kochani, w ogóle będziemy mieli naprawdę dużo rzeczy polskich. Kurczę, no prawdziwe petardziunie, nie?
No.
Coś fajnego znaleźliśmy, ale to nie mogę zdradzić. <laughs> To po co mówisz, Artur, nie?
<laughs> Po co mówisz, tak?
Ale pokażę, chociaż jeżeli ktoś byłby zainteresowany, proszę pisać na priv. Zobaczcie, to jeszcze tak pokażę, bo nie wiem sam, po prostu sam się zastanawiam, czy to nie zostawić dla siebie, ale nie widzieliśmy czegoś takiego. Taka jakby amforka, albo wazon.
A focha, a, a, pucharek
Pięknie, nie? Stan petarda, jak nowy, kochani, zobaczcie tutaj to. Made in Poland.
do góry nogami.
I co tu jest, Justynko? Koło.
Koło.
No, koło. No to, to, to fajans, nie? Chyba. <laughs> Fajansik.
Mhm.
Nawet wykonawca, nie? Jest tego. No piękna rzecz, nie?
No tutaj to już jest.
Dobrze, ja sobie to zostawiam na razie. Jakby ktoś był jakoś zainteresowany.
Chętny, to proszę pisać.
Śmiało piszcie, bo ja sam nie wiem, kurde. Kochani, taki wazonik. Gdzieś miałem świecę. Kurczę, nie wiem. Świeca gdzieś wyświecowała się.
A świecę dałam na targ.
Tak, no, niewytarty, piękny. No i cóż się tu znowu ukrywa pod spodem? Chodzisz.
<laughs> Chodzież mamy.
Znowu taki, no piękny, jest taki niespotykany, nie? Kochani, wysoki dziesięć, tu tak szerokość zmierzę prawie osiem. Świecznik Chodzież trzydzieści pięć. Pięknie. Świecznik Chodzież trzydzieści pięć. Dobrze, kochani, jedziemy dalej. Mosiężna miska, że tak powiem, wyglądająca jak kwiatek, jak słoneczko. Piękna, mosiężna.
Kwiatuszek.
O, kawał michy.
Niewyczyszczona. Zostawiamy wam tak.
Niewyczyszczona, tak zostawiliśmy, nie? dziewiętnaście centymetrów średnicy, nawet wysokość potem cztery centymetry. Kochani, mosiężna miska, można tak wpisać, czterdzieści. Nowe osoby po zakupieniu przedmiotu, yy, proszę o kontakt z nami na adres mailowy zawarty w opisie filmu. No i co? Dwa razy podkładka. Ach, Justynka tutaj. Dobrze, możesz jeszcze ten talerzyk piękny, cudny.
Tan, tan, ta, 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 tan, tan, ta, ta, ta.
Ale to nie są smerfy, tylko to jest kanał Cudeńka.
<laughs>
Justynko, tak nie, to, to nie możemy tak żartować, po prostu trzeba być poważnym śmiertelnie.
Nie.
Kochani, takie piękne dwie podkładki. Dwie są takie same, drugiej nie będę rozkładał, to pokażę tylko. O.
Tutaj o tak i zwiniętą, no.
Zwinięta jest, podkładeczki są bardzo ładniusie, bez żadnej plamy, bez niczego. Pięknie.
Dużo mieliśmy pytań o nie, tak, że żeby...
Taki... Tak, pytaliście co niektórzy tam o takie podkładki, jakby były. No trafiły się akurat dwie, ładniusie, śliczniusie.
Nie, tamtej nie bierz, o, nie.
T C M, No i co? Co tu jeszcze ten? sto procent bawełna pisze.
Bawełna, wow.
Dobrze, chodzi o to, że dwie podkładki szesnaście.
No to...
Dwie podkładeczki szesnaście. A zmierzę wam te podkładki.
Mhm.
Podkładki, długość czterdzieści trzy, szerokość trzydzieści dwa. Dwie podkładki szesnaście. O kurczę, to na tą podkładkę zarzucimy coś ładnego. Karaweczka, kochani. Karaweczka, może się ktoś skusi na taką karawkę. No karawka po prostu, kolor robi po prostu coś niesamowitego, nie?
Mm.
Piękna karawka, półlitrowa. Piękny. No, kryształ? Jest tutaj nawet, yy, że tak powiem, naklejeczka, ale no nie rozszyfrowaliśmy tego.
Nie, nie, nie.
Piękna karawka, szklaneczki po sto dziesięć mililitrów z pięknym paseczkiem, stan igła, jak ja to mówię, karawka pół litra pojemności, kochani, karawka fioletowa, pięćdziesiąt pięć złotych. Ładny ten, piękny ten, yy, nie wiem jak na to powiedzieć, śliczny jest, o, nie ma w ogóle żadnych zadrapań nigdzie.
No pokaż tutaj.
Karawka naprawdę piękna, jak sobie do witrynki wstawić, no to konkret. Karaweczka pięćdziesiąt pięć złotych. O, jakaś buteleczka tutaj wyskoczyła. Taka buteleczka, dwuseta, dwuseteczka, cyk, taki fajny korek, to i to się też wyciąga, nie?
Ue. No.
Oj, dobra.
Bo tam mocno ja przykręciłam, no.
Zostało trochę, nie? Ale ten, nie, to się wyciągnie zaraz. O, takie przykręcotko, ładnie, cyk, i to się tutaj jeszcze na górę bierze. I szczelnie zamknięta, można jakąś tam wiśniówę albo cytrynówę sobie zrobić. Dobrze, kochani, tak, to ja tutaj może z boczku pokażę. Jest nawet pudełeczko do tego. Justynka tu przykameruje ładnie kamerką. Jest pudełeczko do tego, jest taki kubek zaparzacz. Także mieliśmy jeden. Tu jest kolejny, piękne kwiatki. Naturalnie porcelanowy, kochani. Kubek zaparzacz. Ojej, no piękny, nie?
To jest tym siteczkiem.
Zobaczcie ten.
To jest ten taki naprawdę
To jest, oj, z tym siteczkiem, bez sygnatury. Z jednej strony ma te kwiatki, jest sitko do środka. Cacko.
sitko, no i tutaj hopla.
Pięknie, nie?
Jest ile?
Hopla. Kubek zaparzacz z sitkiem dwadzieścia pięć. Jest też bez sitka ten co wcześniej, niebieski, dwadzieścia, ze sitkiem dwadzieścia pięć, kochani. Bardzo ładny kubek zaparzacz. Aniołek, nie? Dobrze, to aniołek tu sobie na ten piękny obrusik wyskoczy. Aniołek porcelanowy, bez sygnaturki. Piękny aniołek, aniołek.
Grający na skrzypcach, tak? Dobrze, ja widzę, dobrze widzę.
Mhm. Tak, trzynaście centymetrów średnicy aniołek.
Mhm.
Dobrze. Aniołek, kochani.
Taki nam grający aniołeczek, malutki.
Tak. Aniołeczek porcelanowy w stanie bardzo dobrym. Aniołek trzydzieści. To jak aniołek stoi, to mleczniczek cebulowy, sygnowany Kala, dwadzieścia pięć złotych. Bardzo ładny stan igła. Aniołek tak samo stan igła. Kubek piętnaście. O kurczę, a któryś to kubek?
No ten co tam masz?
O, tutaj stoi, dobrze. Aniołka i to, to sobie tak tu ładnie zrobię. Justynka potem zrobi jakąś ten... Kochani, taki kubeczek. Piszę, piszę, jest napisane, przepraszam. China.
China.
No to pewnie coś chińskiego, ale podejrzewam, że to z brzegu można chwycić.
Termiczny on jest.
Termiczny i tu jest e, taka dziurka. To w ogóle nie było tu nic używane. Pachnie, kurde, niczym właściwie takim, takim nowością, nie?
Nie, nie, to jest zero. Mm.
No i jest takie coś z dziurką i to się pewnie zalewa do kawy.
Do kawy na szybko.
I to jest taki termiczny, nie? Właśnie, nie? Że o, robi się w ten sposób. Zamyka się szczelnie bardzo. Jest dziurka i można sobie pić i długo wytrzymać. Sumologik jest tu napisane.
Bardzo dobra firma.
Kochani, kubek piętnaście.
I pasuje nawet do auta, do tego kubkomatu.
Fajnie, bo można w aucie się nie wyleje, można sobie wziąć kawę i do widzenia.
Mhm. Nie, nie, nie. No.
Kubek piętnaście. No to tutaj ceramiczny łabądek se przypłynął. Pogruchać trochę. Yy, piękny łabądek, stan idealny, kochani. Długość tego łabądka to tak na oko w przybliżeniu trzydzieści dwa centymetry, wysoki dwadzieścia pięć centymetrów, tutaj piętnaście na, no dajmy tak piętnaście na piętnaście, tak no czternaście byłoby w sam raz na jakąś doniczkę z kwiatkiem, nie? Bo to raczej taka osłonka na kwiatek jest raczej.
Na kwiatek, tak.
Łabądek osiemdziesiąt pięć. Jest i łabądek, no to
Będzie paterka.
będzie i paterka, nie? Paterka Weisswasser, made in Germany. Bardzo duża patera.
Mhm.
Made in Germany. Taka paterka z takim jakby bokiem, ale wzorkiem, ale nie jest w ogóle obdrapana.
Wzorkiem
Paterka jest w stanie bardzo dobrym, bym powiedział nawet. No, piękna patera. Duża patera, tak, no.
złotawym, takim wzorkiem, nie?
trzydzieści sześć i pół długości, dwadzieścia trzy i pół szerokości. Kochani, paterka dwadzieścia pięć złotych. Serwetnik. No, Justynka. Dobrze, kochani. Następny przedmiot jest to taki ładny serwetniczek. Piękny serwetnik. Serwetniczek trzynaście i pół centymetra długości, wysokości osiem i pół. Serwetnik, kochani. Ojej, gdzieś się pogubiłem.
piętnaście złotych. Dobrze. Zostawię tu, żeby jeszcze było widać. Wazon. Piękny wazon.
Kryształowy z kwiatuszkiem. Wysokość, Arturek?
Już idę mierzyć. Przepraszam bardzo. siedemnaście centymetrów wysokości. siedem i pół wlewik, kochani. Wazonik. Czerwony kryształ. Kryształowy naturalnie. czterdzieści. Świecznik biały, proszę bardzo.
No, myłam go.
Kochani, tam kapka wody mi wylekapła na rękę i mówię, co tu jest. Kochani, taki świeczniczek. Świeczniczek piętnaście wysokości, tutaj do góry dziewięć centymetrów. I teraz tak, świeczniczek biały dwanaście. Biały, ceramiczny. Takie ma stopki tutaj fajne, ale to chyba były te stopki, albo ktoś po prostu, nie, były, chyba były.
Może sobie ktoś przykleił już, wiesz, żeby...
Bo były, bo są, bo są takie ten. No i dobrze, świeczniczek piękny, dwanaście złotych.
Mm, było.
Mhm.
Mhm.
No to serduszko kryształowe, takie wyjątkowe. Serduszko kryształowe. Bardzo proszę, serduszko ładnie się otwiera. Jest takie, tu jest płaskie, pod spodem jest wypukłe, ale w, do środka, że może to się tak, nie? W środeczek widać pewnie.
Mhm.
Bardzo ładne. Stan igła, a tutaj znowu jest w środek takie wypukłe.
Aha.
Ale fajno, nawet tego też nie, nie czułem, nie?
Nie widziałam tego, no.
Piękne serduszko, kochani. Serduszko kryształowe dwadzieścia pięć. I serduszko osiem centymetrów i tak około pięciu wysokości. Dobrze. No to teraz prawdziwy rarytas. Mieliśmy już takie jedno, zostało sprzedane. Tutaj teraz działamy bez licytacji. Było w fajnej cenie, dlatego tak żeśmy sobie tu zrobili serduszko. Serduszko se poszło, a teraz trio G D R. Wiadomo, o co chodzi. No petarda, piękne. Te róże tu mówią za siebie. Piękne jest po prostu. Niewytarte. Stan igła. Kochani, zrobiliśmy dzisiaj cenę trio czerwone G D R pięćdziesiąt pięć. To jest jedne z najpiękniejszych triów, jakie mi się podobają i w ogóle jakie mieliśmy, uważam.
Tak, tak.
Naprawdę to jest po prostu taki królewski.
To jest w twoim takim stylu, no nie? Takie królewskie, no.
No jest po prostu mega. No, takie mi się podoba. Każdy ma swój gust, nie, oczywiście.
Tak.
Kubek kobalt, jasny gwint. No taki kubeczek jeszcze. No może ktoś tam lubi kubki kobaltowe, może komuś się spodoba, może komuś się przyda. Taki kubeczek. Jest tutaj napisane dwieście pięćdziesiąt lat z Schloss. Jak? Mainau, nie? Mainau. Schloss, czyli zamek Mainau. No i taki zameczek jest, tutaj jest taki herb, czy tam jak to się tam nazywa, czy tu pod spodem Buchling, nie wiem co to, nie mam pojęcia co to znaczy. Akurat mało mnie to <laughs> interesuje. Fajny kubeczek, ładny kubeczek, niewytarty, w środku wygląda bardzo dobrze. Naprawdę stan igła, oceniam ten kubek.
Mm.
Kubek kobalt sześć złotych. Dobrze, i teraz taki piękny pojemnik na oliwę, Justynko. O, za chwilę coś będzie też fajnego. No, Justynko, piękny pojemnik na oliwę.
Aha, <laughs> miałam coś powiedzieć?
No, no co, zdzierać gardło cały czas?
No na oliwę, no.
<laughs> Kochana, no.
<laughs> Ja nie wiem, jak to mam pokazywać, no. Tutaj macie otwieracz.
Otwiera się takim koreczkiem, tak, nie?
Tak.
Z, z tej strony oliwka, z tej nie. Tutaj coś jeszcze jest.
Tak jest.
No, bardzo ładne. Nie mierzyliśmy, jakie to, ile to ma pojemności.
Czekaj, bo muszę sobie trafić.
Na nasze oko wygląda około zero przecinek cztery.
O.
Butla wysoka na dziewiętnaście.
No taka spora butla.
Pojemnik na oliwę piętnaście. A, teraz coś pięknego. To jest w drewnie, w drewnie bambusowym, kochani, zrobiony pojemnik. Bardzo ładny. Stan nówka.
Nie, nówka.
Igła, przepraszam, zobaczcie, stan igła.
No. <laughs> Ale to ma coś fajnego, bo my w swoim nie mamy takiego.
Tu jest to sitko. Tak. Tam nawet jest jakiś napis jeszcze. Jest sitko. No nówka. Stan igła, przepraszam.
Z tego nic nie, nie wyjdzie, no nie żadna herbatka ani nic, no nie?
Tak. Dwie her... No i nie ten. Bardzo ładnie się zamyka, zakręca.
Nie zatka.
Drewienko bambusowe. Kochani. Yy, termos dwadzieścia. Kochani, taka tutaj taki mały zestaw wiatraczki, na pewno holenderskie, bardzo maluśkie. Tacuszka taka z sygnowankiem.
Mhm.
Taki mały o zestawiczek to jest, tacka bardzo gruba. I taki mały zestawik dekoracyjny dwanaście złotych. Czyli mini zestaw wiatraki dwanaście.
A co tam podjadałeś?
Yy, czekoladkę w przerwie. Tak, oczywiście. <laughs> Bardzo proszę. Teraz tak, piękna tacka. Kochani, to jest porcelana w środku. Jest porcelanowa tacka, która służy do przyniesienia na przykład jakiejś tam kawki czy tam coś. Trzeba by postawić ładnie w kuchni i też może służyć. Jest, tutaj nawet jest sygnowanie jakieś było. Jakiś numer jest.
Mhm.
Mhm. Tutaj też coś było.
I już wszystko pokazałam.
Dobrze.
Mhm.
Piękna tacuszka będzie na licytacji. Długość trzydzieści cztery, szerokość dwadzieścia dwa. Kochani, tacuszka będzie na licytacji od sześćdziesięciu złotych do wtorku do godziny osiemnastej. Bardzo proszę. Porcelanka w środku i tutaj deseczka. Desek to są, no widać, że to jest naprawdę stare, ale w stanie naprawdę super, nie?
Mhm.
To sobie tak tutaj postawię na razie tę kacuszkę. Nie zestaw stojak.
No, daję tutaj bliżej nam. My sobie ją dobrze obejrzymy. <laughs>
A, a co to jest stojak gospodarczy?
No tamten yy, yy, kotek, no.
A, kurczę, zapomniałem. Kochani, taki stojaczek tutaj w opakowaniu. Jeżeli ktoś potrzebuje coś takiego do domku, tak jak tutaj widać, jak to wygląda. Wymiary, wysokość, szerokość. Nie no, co to jest? To jest długość, to jest szerokość, a to jest wysokość.
Wysokość, no.
Mhm. Tak to wygląda. Stojaczek gospodarczy dwadzieścia pięć złotych. Jest zapakowany, to jest nowa rzecz. Mhm. I co teraz? Pojemnik na tiramisu. To już jadę na dół.
Mhm.
Pojemnik na tiramisu na pewno będzie chciał nie jedna osoba, bo jest bardzo piękny. Od razu zaznaczam, że stan igła.
Tak jest.
Jest tu napisane tiramisu. Jest to wypukłe. Jeżeli ktoś zrobi sobie tiramisu i obróci do góry nogami, będzie miał ten napis i to na, na tiramisu.
Nogami.
Coś pięknego. Wykonanie naprawdę petardziunia.
A to można zwierzak zrobić?
Mhm, moment. Tak wygląda z tyłu.
Ja wiem.
Ceramika, S, mla, coś tam, brajka. P L.
Kakałem najpierw,
Dobra. Mhm.
krem i wyjdzie cały napis.
I cały napis wyjdzie.
A później biszkopty.
Dokładnie. Coś pięknego, naprawdę, kochani. Piękna taka e, ceramiczna. trzydzieści dwa długości, dwadzieścia szerokości. Kochani. I co więc tak. Pojemnik na tiramisu czterdzieści pięć złotych i do licytacji. Przebijamy o pięć złotych i licytacja do godziny osiemnastej, do wtorku.
Wtorku.
Hmm. Dobrze, bardzo piękne, dlatego chciałbym, chcieliśmy, żeby każdy miał szansę sobie to nabyć.
Oczywiście tak.
Bo jest piękne, naprawdę.
Bo to jest nietypowe.
To są, to jest ceramika, takie pojemniki naprawdę y, są na wagę y, złota, no nie wiem, no są bardzo fajne, nie?
Mm.
I przydatne w domu i, i coś takiego jest niespotykanego. Ja nie widziałem nigdy w życiu takiego pojemniku, gdzie jesteśmy kucharzami od tylu lat i, i chodzimy po sklepach i tak dalej i widzimy.
Tak. Ja też nie.
Kochani, kolejne dwie rzeczy są to takie klamki szklane. Tu pla-, to jest plastik, tu jest wkręcana do drzwi, takie klamki, fajne klamki.
Może się komuś przydadzą.
Dwie klamki, piętnaście złotych. No to kochani, jesteśmy przed ostatnią rzeczą i na samym końcu będzie to, co y, powinienem na początku zapowiedzieć, ale zapomniałem, jesteśmy trochę zmęczeni po tym targu dzisiejszym. Od samego rana, od piątej na nogach, ale co tam, dajemy radę. Piękny słonik, sło, słonik, słoik, słoik.
Słoik czy słonik?
<laughs> Słonik, przepraszam. G D R bodajże, tak, no, czyli ma swoje lat, lat, lata już, stan igła, no, piękniusi jest ten słoniczek. Kochani, słonik tak w długości od trąbki do nógi ma czternaście centymetrów, wysokości dziesięć i taki piękny słoniczek będzie do kupienia. Wystarczy wpisać No, gdzieś mi tu zginął ten słonik. Mm.
Na samym końcu jest.
Słonik czterdzieści pięć. Pięknie. No i Arturek idzie z tym, na co pewnie... Nie no, nikt nie czekał, ale każdy na pewno będzie ten.
Każdy by, by chciał.
Tak, kochani, zrobiliśmy cenę taką, żeby też każdy miał szansę. Bo każdy wie, że sygnaturka ta, no niestety ma swoją cenę. Proszę bardzo, jest to Meissen. Jest to trio. Piękny. Po prostu cudeńko, nie?
No, cudeńko.
Cudeńko. Przepiękne w ogóle, nie? Stan igła, <laughs> jak ja to mówię, nie ma wytarć. Pięknie. Jest to takie ładne, piękne trio.
Pokaż nam tak wszystko osobno, tak ładnie ty to tam kładzie, żeby kochani...
Dobra, majgnę tak, o, może tak, o.
O.
Tak, może, może tak majgnę, o, ładnie, o, cyk. No tak, kochani. Jest to trio Meissen, czyli wpisujemy Miśnia. Licytacja od stu sześćdziesięciu złotych. Przebijamy o pięć złotych. Tak, to będzie ostatnia rzecz.
Nie, jeszcze te yy, cymbałeczki do...
Tak, ale założę jeszcze to tak ładnie.
No.
To triko.
Zostaw to do patrzenia.
I Justynka tutaj takie cymbałeczki ma. Może na...
Znaczy to nie cymbałeczki, tylko te mie miesze, mieszadełka, no.
Cym... Mieszadełka. Mieszadełka do czego kto chce. Do drinka, do jakichś tam napoi, do jakichś tam do kap, do czego kto chce.
Do kawy. Do czego chcecie.
Ze szkła. Cztery takie mieszadełka, kochani. Mieszadełka. Justynko, ile za to mieszadełka tu było? Ja już nie wiem, gdzie to twoje mieszadełka tutaj jakieś.
Nie wiem, bo ty to pomieszała.
Pisałaś, kochana. Kochani, mieszadełka dwanaście złotych, piętnaście złotych. O, dobrze, jest, jest, jest. Cztery mieszadełka, piętnaście mamy.
piętnaście. A no to mamy.
Cztery mieszadełka, piętnaście złotych. Stan idealny. Długość tych mieszadełek jeszcze wam zmierzę. dwanaście centymetrów. Kochani, to by było wszystko. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji i komentarzu, jak się podobało. Polecajcie nas znajomym. Możecie nawet śmiało udostępniać linki, udostępniać nasze, nasze filmy znajomym, rodzinie, gdzieś tam na, gdzieś tam, gdziekolwiek byście tam sobie zaży- <laughs> chcieli i tak dalej. No i co? Zapraszamy na zakupki i pamiętajcie o tym, że co ty?
Łapka w górę!
Tak, łapka w górę.
<laughs>
Do następnego, łapka w górę.